Postanowione, zakładasz firmę. No dobra, ale jak dowiedzieć się, jak to robić? Ludzie są w stanie zapłacić naprawdę grube pieniądze za to, żeby mieć gotowy model tworzenia, prowadzenia jakiejś firmy. Nazywa się to franczyza i naprawdę wiele firm funkcjonuje w tym modelu. Żeby prowadzić taką firmę w modelu franczyzowym, nie potrzeba wcześniejszego doświadczenia, natomiast w kieszeni trzeba mieć kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych, żeby zapłacić właśnie franczyzodawcy za ten koncept. Dodatkowym utrudnieniem jest to, że ta firma tak naprawdę nigdy do końca nie jest nasza własna. Działamy w końcu pod marką innej, większej firmy. Nic więc dziwnego, że większość z nas decyduje się jednak na rozwój swojej działalności zupełnie od zera pod własną marką. Często jednak po początkowym entuzjazmie, kiedy czujemy, że rzeczywiście przedsiębiorczość to jest nasze powołanie, być może gdzieś ktoś nas zachęcił, widzimy osobę, która właśnie własną firmą odniosła sukces i na fali tego entuzjazmu chcemy założyć coś własnego. Mamy już nawet wstępny pomysł, wydaje nam się, że to będzie fajne, ale po pewnym czasie przyjdzie zwątpienie. Czy aby na pewno się do tego nadaje? Co robić dalej? Skąd czerpać wiedzę? Ten odcinek jest właśnie na ten temat, więc oglądaj dalej. Ja mam na imię Daria Robbe i na tym kanale wspieram twórców w sieci. Zaczynajmy. Jeżeli dopiero myślisz o własnej działalności, jeżeli dopiero zaczynasz lub już masz działalność nierejestrowaną, na samym początku zdecydowanie wystarczy Ci całkowicie darmowa wiedza, którą znajdziesz w internecie. W tym momencie jest naprawdę dużo ciekawych kanałów na YouTube, blogów, nawet darmowych e-booków na temat tego, jak prowadzić firmę, jak ją zakładać, co dalej robić. Wiedzę czerpać można również z takich różnych branżowych grup na Facebooku. Jest kilka grup poświęconych właśnie przedsiębiorczości i tam można zadawać pytania. Możesz oczywiście zacząć od dołączenia do mojej grupy Daria Robbe Drogi Twórcy, którą właśnie niedawno założyłam i ma ona służyć właśnie jako takie forum porozumiewania się między osobami, które zakładają i prowadzą swoje firmy. Tych materiałów jest sporo. Na samym początku można śmiało je chłonąć. Na tym kanale chociażby znajdziesz bardzo dużo takich wprowadzających odcinków, więc jeżeli tylko masz czas, żeby poświęcić kilka godzin na przejrzenie tych odcinków, zapewniam Cię, że Twoja wiedza podskoczy już o jeden poziom do przodu i będziesz wiedzieć, w którym kierunku iść, co robić dalej. Przygotuję Cię do tego chociażby te odcinki, które się właśnie pojawiają na ekranie. Playlistę dodam w opisie do tego odcinka. Oczywiście równie wartościowym źródłem będą książki biznesowe. Tych książek jest naprawdę sporo, więc nie zdziwię się, jeżeli się zagubisz, od czego w ogóle zacząć. Ja na sam początek polecam Ci dwie książki. Pierwsza to będzie Mit przedsiębiorczości, według mnie lektura obowiązkowa dla każdej osoby, która chce założyć swoją firmę. Druga, bardziej zorientowana na tak zwanych solo przedsiębiorców, osoby, które prowadzą małe firmy lub jednoosobowe działalności, i będzie to książka Firma to Ty. Wpisuję oczywiście nazwy w opisie do tego odcinka. Dowiesz się z tych pozycji, jak to w rzeczywistości wygląda.
Jeżeli chciałbyś, chciałabyś, żebym nakręciła osobny odcinek właśnie odnośnie książek, które warto przeczytać już na samym początku odnośnie przedsiębiorczości, daj znać koniecznie w komentarzu do tego odcinka i zastanowię się, żeby coś takiego zrobić. No ale dobra, przejdźmy do drugiego etapu. Kiedy już masz tą działalność, zaczynasz to robić, darmowej wiedzy już dość dużo masz w głowie, ale to wszystko jest takie trochę niepoukładane. Napotykasz na trudności, na wątpliwości w Twoim konkretnym przypadku. Co wtedy? Na pewno pomogą tutaj przede wszystkim rozmowy z osobami, które są przedsiębiorcami, które przechodziły przez podobne trudności. Być może okaże się, że wokół Ciebie są takie osoby, że ktoś z rodziny prowadzi firmę, że jakiś znajomy ma już swoją działalność. Z taką osobą możesz przecież umówić się chociażby na kawę i tak sobie luźno porozmawiać, opowiedzieć o swoich wątpliwościach. Ta osoba też przechodziła przez to, co Ty i wiele z nas, przedsiębiorców, jest bardzo chętnych, żeby się dzielić swoim doświadczeniem, żeby pomagać innym osobom. Taka wewnętrzna towarzyskość i chęć nawiązywania kontaktów to jest jedna z podstawowych cech każdego przedsiębiorcy, który później odnosi sukcesy. Kolejną opcją są już bardziej regularne mastermindy, czyli takie grupki osób, które są na podobnym poziomie co Ty, które spotykają się co na przykład tydzień o określonej godzinie. Jest to czas, żeby porozmawiać o swoich wątpliwościach, o swoich przyblokach i przede wszystkim wspierać się wzajemnie, motywować do kolejnych kroków. Takie osoby chętne na mastermind możesz wyszukać przykładowo na wspomnianych wcześniej grupach biznesowych. Możesz sam, sama zaproponować to komuś, z kim już rozmawiałeś, rozmawiałaś na podobne tematy. Mastermindy, ich tworzenie jest również oferowane często w ramach takich większych programów czy kursów rozwojowych właśnie wspomagających przedsiębiorców w prowadzeniu i tworzeniu własnych firm. I tym samym przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli płatnych kursów, programów, akademii już konkretnie poświęconych byciu przedsiębiorcą i tworzeniu, prowadzeniu własnej firmy. Tutaj bardzo ważne jest, żeby dopasować coś na Twój poziom, znaleźć osobę, z którą czujesz chemię. Jeżeli ta osoba przekona Ci, że jest w stanie pomóc Ci z tym, żeby ta firma fajnie funkcjonowała, to jak najbardziej jest to inwestycja, która bardzo szybko się zwróci. W ramach takiego kursu przeważnie dostajesz takie konkretne porady, jakiś konkretny plan działania, konkretne pytania i zadania, które pomogą Ci zastanowić się nad tym, co Cię w tym momencie blokuje, co warto robić, a co warto wyeliminować. Wiedza w takim kursie powinna być uporządkowana i maksymalnie praktyczna. Płacąc, możesz liczyć na to, że usłyszysz sekrety danej osoby, które pomogły jej być w miejscu, w którym się znajduje. Możesz zdecydować się na takie bardzo wyspecjalizowane, które dadzą Ci konkretne umiejętności w danym kierunku, który sobie założyłeś, założyłaś. Przykładowo takim kursem będzie kurs reklam na Facebooku. Potrzebujesz się nauczyć, jak takie reklamy stawiać, więc po przebyciu takiego kursu to staje się dla Ciebie jasne. Być może chcesz ogólnie założyć taką działalność opartą na prowadzeniu social media dla innych osób i najprawdopodobniej również takie kursy doszkalające w tym temacie znajdziesz. Kursy bardziej ogólne, takie akademie powiedzmy, czy programy rozwoju, programy wsparcia Oferują wsparcie takie bardziej holistyczne, całościowe. Jesteś w stanie widzieć jak na dłoni kolejne kroki, które powinieneś, powinnaś zrobić, tworząc swoją firmę. Tutaj największą wartością jest to, że w tym, co robisz, nie jesteś sam, nie jesteś sama. Wreszcie jest ktoś, kto jest koło ciebie i jest w stanie pokazać Ci, w którym kierunku warto pójść, co zrobić następne. Często do kursu, do akademii dołączane są różne szablony, ułatwiacze, checklisty, co niesamowicie pozwoli zorganizować całą pracę, całą naukę i zdobywanie umiejętności. Bardzo często do takiego programu jest jeszcze działająca grupa wsparcia, na przykład na Facebooku. Dzięki temu, że widzisz, że pozostałe osoby w podobnej sytuacji się rozwijają, idą do przodu, jest to niesamowicie motywujące również dla Ciebie. Wreszcie ostatnim rozwiązaniem jest zatrudnienie coacha albo mentora. I tutaj, czy aby na pewno wiesz, jaka jest różnica między coachingiem a mentoringiem. Do coacha, takiego prawdziwego coacha, pójdziesz w momencie, jeżeli masz jakiś taki przyblok, być może bardziej psychiczny, być może masz problemy z pewnością siebie, potrzebujesz usłyszeć, że jesteś na dobrej drodze. Nie masz takiego ogólnego wsparcia od na przykład rodziny i chcesz, żeby ktoś ci pokazał, że właśnie naprawdę masz wszystko, co potrzebne, żeby iść dalej w tym kierunku. Coach nie daje ci odpowiedzi. Coach potrafi zadać odpowiednie pytania, tak że ty jesteś w stanie te odpowiedzi sobie znaleźć i iść do przodu. Tak więc jest to najlepsze rozwiązanie w momencie, jeżeli masz takie tymczasowe zwątpienie i potrzebujesz wyjść z tego dołka. Natomiast mentoring to spotkanie z osobą, która już miała jakąś swoją własną firmę, ma doświadczenie i może Ci dać konkretne rady, co zrobić w danym przypadku. Jeżeli zmagasz się z jakąś sytuacją w swojej firmie, jakąś cięższą rzeczą, której nie potrafisz rozwiązać, nie wiesz, jak sobie z nią poradzić, może jakiś kryzys, może problem w zarządzaniu, to rozmawiając z mentorem, jesteś w stanie otrzymać gotowe rozwiązanie. Oczywiście przeważnie spotkania mentoringowe są dużo droższe, bywa, że kosztują po kilka tysięcy złotych za jedną sesję. Natomiast zdecydowana większość przedsiębiorców, którzy odnieśli już takie większe sukcesy, na pewnym etapie swojej kariery korzystało lub ciągle korzysta zarówno z pomocy coachów, jak i mentorów. Jesteśmy tylko ludźmi i jeżeli staramy się robić wszystko w pojedynkę, to czasami zbyt dużo jest na naszej głowie. To tyle na dziś. Jeżeli jesteś właśnie na etapie poszerzania Twoich ogólnych wiadomości odnośnie prowadzenia działalności, koniecznie zostań ze mną, subskrybując ten kanał. Natomiast jeżeli czujesz, że nadszedł moment, właśnie taki dalszy krok na dołączenie do takiego programu rozwojowego odnośnie budowania i tworzenia działalności, koniecznie zobacz do opisu i znajdziesz tam informacje o moim programie Drogi Twórcy, który jest właśnie takim holistycznym programem rozwojowym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!